Cześć Wam. Dzisiaj bez intro, bo mam w sumie taką krótką wiadomość do przekazania. No myślę, że każdy z Was ma czasem takie momenty, gdzie jest ciężko, gdzie dzieje się coś takiego niespodziewanego, coś takiego nieoczekiwanego. No ja tu jestem tylko, żeby Ci przekazać tak krótko, bardzo też treściwie dzisiaj, że, że Bóg Cię kocha. Po prostu przyjmij Jego miłość. Cokolwiek się nie dzieje w Twoim życiu, nie wiem, jakąkolwiek ciemność nie przechodzisz, cokolwiek się stało, coś straciłeś, no nie wiem, On Cię kocha. I, i nawet jeśli wydaje Ci się, że nikt Ciebie nie rozumie, to, to, to Bóg Cię rozumie i, i po prostu przyjmij to. Zadanie duchowe tak samo dzisiaj, że, że po prostu podziękuj Mu za to, że, że On przy Tobie jest, że, że On Cię rozumie, że On Cię kocha. I, no i to w sumie tyle miałem do przekazania. Naprawdę, przyjmij to, że, że Bóg Cię kocha, że On jest z Tobą w każdym Twoim momencie. Jak dzieje się coś złego, jak dzieje się coś dobrego, On cały czas stoi i On jakoś Cię trzyma, żebyś, żebyś Ty nie odszedł, bo Ty jesteś przez Niego kochany. I życzę Wam wszystkim dobrego dnia. Pa, pa.